Filip i smok.
Wystawmy sztukę o różowej księżniczce. Ostatnio bardzo się podobała Dębiakowi.
Tylko nie róż, proszę. Pokażmy jakąś przygodę o bohaterze.
O, i o magii!
To musi być coś z rolami dla wszystkich.
Ej, co to?
Książę i smok. Pewnego razu była sobie piękna księżniczka.
Która została uwięziona przez wielkiego smoka.
O, smoka!
Wielki smok był tak straszny, że nikt nie odważył się uratować księżniczki, aż pewnego dnia pewien dzielny książę
Dzielny książę to ja!
postanowił stawić mu czoła. Książę miał znajomego czarodzieja,
Czy ktoś powiedział czarodziej?
który powiedział mu, że pokona smoka swoją najlepszą bronią.
Ha, mieczem!
Nie, koniem! Czarodziej zamienił jego rumaka w najszybszego konia w całym królestwie.
I książę Filip uratuje mnie? Piękną księżniczkę?
Smok wyszedł z jaskini i zaczął gonić księcia, ale niezależnie od tego, jak szybko biegł, i tak książę był szybszy. W końcu smok tak się zmęczył, że zasnął, a książę mógł uratować księżniczkę. Ta bajka na pewno spodoba się dębiakowi.
Więc Rosie jest narratorem, ja czarodziejem, Filip księciem, Ola księżniczką, a kto będzie smokiem?
O, ja!
Nie, jesteś trochę za mały.
Wcale nie jestem mały, prawda, Rosie?
Ha, widziałem prawdziwe smoki. Są przeogromne.
Prawdziwe smoki.
Hm, a może ty, Bruno? Chcesz być smokiem?
Nie bardzo, bo muszę się zająć budową sceny.
Skoro Kicek chce być smokiem...
Musimy dać mu szansę.
Jupi! Ale nie mamy żadnego przebrania dla smoka. To nic, zrobię własne.
Brrr, pomogę ci. Dobrze wiem, jak wyglądają smoki. O, nie zużyj całego kleju. Potrzebny mi do różdżki.
Ale dzióbku! O!
To świetnie nadaje się na szatę magika. Masz, weź tamten materiał.
Eee.
Hmm, co robi Bruno?
Buduje dla mnie scenę. Rosie i reszta przygotowują przedstawienie. Nazywa się O Księciu i Smoku.
O, a kto w nim wystąpi?
Uhu, Filip jest księciem, Ola księżniczką, a Kicek chce być smokiem.
Kicek smokiem. Ho, ho, ho. To duża rola jak na małego królika.
Wielki czarodziej Dzióbek rzucił czar na rumaka i rumak stał się najszybszym koniem w królestwie.
Abraka, spidaka, koniaka, wiatraka!
I wtedy książę pojechał szukać smoka. <clears throat> Smoka!
O, wielki smoku! Jesteś dużo większy niż... I, ja?
Eee. Ra. O.
Kicku! Przecież miałeś być straszny!
Byłbym straszniejszy, gdyby ktoś nie zabrał mi ogona.
Musiałem zrobić sobie z czegoś szatę, a poza tym prawdziwe smoki są ogromne i zieją ogniem i...
Prawdziwe smoki?
Nie bój się, Olu, smoki nie istnieją.
Ha! Tak ci się tylko wydaje.
Wszystko jedno, ale smok musi być wielki i straszny. Wybacz, Kicku.
Może ci pomożemy?
Ech, jestem na tyle duży, że mogę sam grać smoka. Jeszcze zobaczycie. Nikt mnie tu nie wytropi. Zrobię najlepszy strój smoka, jaki kiedykolwiek widzieli.
Brawo, przyjaciele! Można już zaczynać przedstawienie.
To dzięki Mańkowi i Tasi. Pójdę zobaczyć, jak idzie reszcie.
Dobra, pora to przymierzyć. O, o, nic nie widzę. Lepiej to zdejmę. Au! O nie! Utknąłem! Pomocy! Może to jakoś strząsnę? A... O, o, o. Gdzie ja jestem? Au! Tędy. Chyba.
Jesteście gotowi?
Nie mamy jeszcze smoka. Ciekawe, dokąd poszedł Kicek.
To moja wina. Niepotrzebnie powiedziałem, że jest za mały.
Chyba musimy go poszukać.
Kicku!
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 Pomocy! Jestem w głowie smoka! Utknąłem!
O! Kicek?
Weźcie to ode mnie!
Ura! To smok! Złapał Kicka! Nie przejmuj się! Uratuję! Wezwę pomoc. Filipie, pomocy! Tam jest prawdziwy smok i w dodatku złapał Kicka!
Co? Jesteś pewien?
Szybko! Zawołam resztę!
Pomocy! Utknąłem!
Dziubek miał rację. Tam jest prawdziwy smok.
Pomocy!
Uratuję cię! A! Wypuść Kicka!
Filipie? Czy to ty?
Kicku? Wyciągnę cię. Trzymaj się.
Zrobiłeś wspaniałe przebranie, Kicku.
Miałeś rację. Jestem za mały. Trzeba być cztery razy większym, żeby móc grać smoka.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy większym. Właśnie! Kicku! Zrobiłeś już świetny kostium dla smoka, ale czy wciąż chcesz grać tę rolę?
Tak, ale...
Wszyscy ci pomożemy.
O, fantastyczna sztuka!
To sprawi, że będziesz najszybszym księciem na świecie.
Dziękuję, wielki czarodzieju.
I książę Filip pogalopował zmierzyć się ze smokiem.
O, czy widzisz to, co ja?
Brawo!
Uratuj mnie, dzielny książę!
Ha? E, a, no jasne. Nie bój się, piękna księżniczko.
Uważaj, książę!
Nie bój się. Jestem najszybszy na świecie.
Brawo, pączki! Jest coraz bliżej.
Nie martw się. Chyba opada z sił.
To działa! Smok poszedł spać!
Dzielny książę Filip mnie uratował!
Hurra!
Niech żyje smok Kicek! To najlepszy smok na świecie!
<laughs> Trochę pomogli mu przyjaciele.
Cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło. A ty, Kicku? Kicku? <laughs> Wow!
Utknąłem! Pomóż! A, u, u.
<laughs> Proszę bardzo. Od tego są przyjaciele.
Ups.
Ach, uwielbiam mój nowy aparat. Uśmiech, Kicku! Kicku, oglądasz tę książkę cały ranek.
Uwielbiam jej wyskakujące strony. To moja ulubiona książka.
<laughs> Wiem, że ją uwielbiasz, Kicku, ale musisz raz spojrzeć w aparat, tak żebym mogła zrobić ci zdjęcie.
Ser! Hmm, niezły, ale o wiele lepszy jest ten profil.
<laughs> No dobrze, dzióbku. Jeszcze jedno. Teraz twoja kolej, Kicku.
Uuu, co ciekawego tutaj masz, Kicku? Mogę zobaczyć?
To moja ulubiona książka. Jest drzewo, jest ptak,
Właśnie tak.
kilka kwiatków.
Kicku. Witajcie, misie.
Uhu, cześć, Rosie. Próbuję znaleźć coś, czym mógłbym zająć dziś małego misia, podczas gdy będę robił jagodowe ciasto.
A co takiego mały miś chciałby robić?
O, coś odmiennego. Bawił się już wszystkimi zabawkami w domu.
To wyskakuje i takie tam.
O! Ja!
Uhu, myślę, że misiowi podoba się twoja książka, Kicku.
Może mógłbyś mu ją pożyczyć, Kicku?
Pożyczyć? Cóż, myślę, że tak. Ale tylko na chwilę.
Oczywiście.
Ale mały miś może ją zepsuć.
Jestem pewna, że będą o nią dbali.
Obiecaj, że będziecie o nią dbali.
Obiecujemy. A teraz, co się mówi, mały misiu?
O, a, dziękuję!
Oddamy ją z powrotem po południu, tak żebyś miał co poczytać w łóżeczku.
To naprawdę miłe z twojej strony, Kicku. Bruno jej przypilnuje i jeszcze dziś ją odzyskasz. Bruno dał słowo.
Tak, wiem, ale cóż, łatwo ci mówić. To nie jest twoja wyjątkowa rzecz.
Masz rację, Kicku. A co byś powiedział, gdybym pożyczyła ci mój nowy aparat?
Ale to twoja wyjątkowa rzecz.
A ja ufam, że się nią zaopiekujesz. Chodźmy, możemy porobić wszystkim zdjęcia.
Kto pierwszy?
<laughs> Jeszcze pytasz.
O, a, książeczka!
Pamiętaj, mały misiu, to jest najbardziej wyjątkowa rzecz Kicka. Także bardzo uważaj. Właśnie tak.
Ha, wyskakuj! Ha,
Uuu, delikatnie, mały misiu. Obiecaliśmy dbać o książeczkę, pamiętasz? Gotowe. Czas na ciasto jagodowe. Uhu.
ha, ciasto!
Połóżmy książkę Kicka w bezpiecznym miejscu. Nie chcemy przecież mieć na niej soku z jagód. Uhu, to takie śliczne. O, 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 oj, o, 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 nie!
A!
O,
A, au!
o, co ja narobiłem?
Kicek!
O, zaczekaj. O, może uda się ją wyczyścić.
Pranie!
Dobry pomysł.
Powiedzcie ser! A, o! Ups.
To jest świetne zdjęcie, Kicku.
To miłe, że pożyczyłaś Kickowi swój nowy aparat, Rosie.
Ja pożyczyłem moją książkę Brunowi i małemu misiowi. Co? Tą z wyskakującymi stronami? Twoją najlepszą? Mhm. Mam nadzieję, że mały miś był dla niej miły. Lepiej pójdę i sprawdzę.
Nic jej nie będzie, Kicku.
Może pójdziesz zrobić parę zdjęć Filipowi grającemu w piłkę.
To świetny pomysł, Olu.
A Dziubek mógłby polecieć i sprawdzić, czy książce nic nie jest. Mógłbyś, Dzióbku?
Hmm.
<laughs> Dziękuję, dzióbku.
O, jest dobrze. Sok powoli schodzi. O,
Uhu, to tylko ja, Bruno. A, robisz pranie?
Książka!
Właśnie dlatego tu jestem. Kicek martwi się o swoją książkę, więc Dębiak zasugerował, żebym przyleciał tutaj i sprawdził, czy wszystko dobrze. Bo jest dobrze, tak?
Um, wpadła mi w ciasto na zewnątrz.
O, a ty ją wyprałeś?
Myślę, że sok już schodzi.
Tak samo jak obrazki. Spójrz, wszystkie wyblakły.
Och, miękkie!
O, co ja teraz powiem Kickowi? Obiecałem mu opiekować się jego książką.
Nie obawiaj się, magicznie ją naprawię. Zamknijcie oczy. Jak wypowiem słowa te, niech książka ta naprawi się. Ups. O, zabawne. Moja magia zazwyczaj działa. O. Polecę i przeprowadzę Rosie. Ona będzie wiedziała, co robić.
Kicek już nigdy się do mnie nie odezwie.
Ach, ach. A może ujęcie w akcji? Ha hej!
To wspaniałe zdjęcia, Kicku. Będziemy potrzebowali dużo ramek do tych wszystkich zdjęć.
Rosie, musimy porozmawiać.
O co chodzi?
O, aparat. Złap te piórka.
Och, dzióbek!
Porozmawiać o czym, dzióbku?
O, e, lepiej chodź i zobacz. Chodzi o książkę Kicka.
Ja y, wrócę tak szybko, jak to możliwe.
Dobrze, Rosie. Ser.
Co się stało? Czy książka Kicka jest cała? Czy mały miś wyrwał strony?
Nie, mały miś. Ja. To ja upuściłem ją w jagodowe ciasto.
Prysk!
Próbowałem ją wyprać, ale strony zaczęły blednąć.
Biedny Kicek. Będzie naprawdę bardzo...
Smutny!
Nadal wyskakuje.
Ale jaki jest pożytek z książki bez obrazków?
Obrazki! To jest to. Nie martw się, Bruno. Mam już pomysł.
Masz?
Masz?
Dzióbku, możesz zająć czymś Kicka jeszcze przez jakiś czas?
Tak, mogę być jego fotomodelem.
Potrzebujemy kleju i nożyczek. Ty wycinaj, Bruno. Ja i mały miś będziemy przyklejali.
Uha!
O, już wiem, pobawmy się w chowanego.
Oho, bawiliśmy się w to już chyba z pięć razy. Gdzie jest Rosie?
Uuu, mogę użyć trochę więcej magii.
Nie!
Nie! Chcę już odzyskać moją książkę.
Kicek!
Rosie, gdzie ty byłaś?
Byliśmy zajęci.
I mamy twoją książkę, ale
Wypadek!
Jakiego rodzaju wypadek?
staraliśmy się ją naprawić.
Ale musieliśmy wprowadzić kilka zmian.
Wow!
To ja i Ola.
O, spójrzcie na mnie, czyż nie wyglądam świetnie?
Haha, to ja jak kopię piłkę!
A oto znowu ja.
Co o tym myślisz, Kicku?
Nie jest taka sama. Jest jeszcze lepsza! Odzyskałem moją książkę i mam w niej wszystkich moich przyjaciół. Mogę mieć was przy sobie przez cały czas. Dziękuję, Bruno.
Nie zrobiłbym tego bez pomocy Rosie.
Rosie!
Hej, dlaczego tutaj mnie nie ma?
Kicku, zapomnieliśmy o kimś w twojej książce. Nie ma tam twojego zdjęcia. Kicku?
Ui! Wyskakujący kicek!
<laughs> Wyskakujący kicek na okładkę twojej własnej wyskokowej książki. <laughs>